Wczoraj w Kole odbyło się uroczyste otwarcie Ninja Park Koło, nowoczesnego toru sprawnościowego, który zdobył największe uznanie w czwartej edycji Kolskiego Budżetu Obywatelskiego na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Wydarzenie poprowadziła Marta Kotleszka, dyrektorka Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kole, witając zgromadzonych mieszkańców i gości.
Powitać dzisiaj na uroczystym otwarciu kolejnego obiektu rekreacyjnego, rekreacyjno-sportowego, który znalazł się na mapie naszego miasta Koła. Z tego miejsca chciałabym serdecznie przywitać pana Krzysztofa Witkowskiego, burmistrza miasta Koła, oraz panią Monikę Ciesielską, zastępcę burmistrza miasta Koła. Witam również pana Mariusza Hanefelda, przewodniczącego Rady Miejskiej Koła wraz z radnymi Rady Miejskiej Koła. Szanowni Państwo, nie sposób w tym miejscu nie wymienić i serdecznie przywitać inicjatorów projektu Ninja Park Koło, tor sprawnościowy, panów Przemysława Kolasińskiego, Daniela Kowalczyka oraz Łukasza Ładowskiego. Witam bardzo serdecznie lokalne media oraz mieszkańców naszego miasta przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Szanowni Państwo, proszę o zabranie głosu pana burmistrza miasta Koła Krzysztofa Witkowskiego.
A ja oferuję tu, jeśli swoją pomoc w ćwiczeniach, jeśli, jeśli chcecie, to, to wam tutaj coś co nieco pokażę, ale tak żartem oczywiście, bo ja nie wiem, czy bym nawet doskoczył do tych kółek, a nie mówiąc, żeby tam przechodzić z tego kółka na kółko. To, to naprawdę wymaga takiej no, ponad, ponadprzeciętnej sprawności oczywiście, i, i, ale fajnie, że jest grupa u nas w mieście pasjonatów. I jeszcze fajniejsze jest to, że mamy ten budżet obywatelski, z którego właśnie my z panią burmistrz byśmy może na to nie wpadli, żeby taki Ninja Park wybudować, prawda? Ja powiem szczerze, nawet nie wiedziałem, że takie y, urządzenia, takie miejsca można budować. Więc y, fajnie, że jest ten budżet obywatelski, że, że są pasjonaci danych przedsięwzięć i sportów i mogę tylko wam życzyć, żebyście tu się fajnie bawili, oczywiście ostrożnie, w granicach, w granicach rozsądku i używajcie tego jak najlepiej potraficie. Będziecie mogli tu teraz, będziecie mieli bliżej pewnie do takich ćwiczeń, ale tak sobie myślę, że po jakimś czasie, jak, no bo po jakimś czasie to wszystko opanujecie tutaj, ten tor, prawda? Więc pewnie trzeba będzie rozbudować znowu za... No właśnie, bo to taki jest, powiedzmy, coś konstans, stały tor, który za chwilę, no wy Przynajmniej wasza trójka doprowadzicie do perfekcji korzystanie z tego, więc wszystkie opcje już skorzystacie i, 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 i przyjdzie czas na, na pewnie jakąś rozbudowę tego. Ale życzymy z panią burmistrz, z panią dyrektor Mosiru wszystkiego najlepszego i dziękujemy wam za, za tą inicjatywę. Widać, że ten budżet obywatelski warto było wprowadzić parę lat temu, że rzeczywiście są tego wymierne korzyści. Za długo już gadam. Dziękuję.
Następnie odbyła się ceremonia przecięcia wstęgi, której dokonali burmistrz miasta Koła Krzysztof Witkowski, zastępca burmistrza Monika Ciesielska, przewodniczący Rady Miejskiej Koła Mariusz Hanefeld wraz z radnymi oraz reprezentanci grupy O C R Ninja Koło.
O, <laughs> Ale on sobie poradzi.
To właśnie grupa O C R Ninja Koło w składzie Łukasz Ładowski, Przemysław Kolasiński i Daniel Kowalczyk uświetniła otwarcie niezwykle widowiskowym pokazem swoich umiejętności. Występ spotkał się z ogromnym uznaniem publiczności, a zawodnicy udowodnili, że trening na tego typu obiektach to nie tylko sport, ale także pasja i styl życia.
Dobra. Waga tylko trochę inna, ale... No mówię, szczupły to... A sobie breszysz.
Dzisiaj jeszcze dodamy takie luźne elementy, które jeszcze nie są tutaj zamontowane. E, powinien zaraz lada moment dojechać, bo są w samochodzie mojej żony. E, I zostaną już tutaj na stałe. Po prostu do otwarcia chcieliśmy, żeby po prostu te elementy nie zaginęły. Z Przemkiem startujemy w zawodach typu Runmageddon od trzech lat. E, mamy już za sobą ponad dwadzieścia pięć startów w samym Runmageddonie, nie mówiąc o innych formułach. I tam przy, przede wszystkim tam ćwiczyliśmy przeszkody. I to było tylko jedyne miejsce, gdzie mogliśmy ćwiczyć. Do tej pory trenowaliśmy na siłowni, żeby tą e, siłę gdzieś e, zdobyć. Ale teraz dzięki temu projektowi e, mieszkańcy Koła i powiatu kolskiego mogą zacząć przygodę już tutaj w Kole i pokazać swoją sprawność na zawodach. E, nie ucząc się już tego tam.
Mhm.
Co jest tutaj zrobione, to wszystko Państwo spotkają na zawodach e, zbiegać przeszkodami i to jest tak wszystko przemyślane, e, żebyś, żeby Państwo się uczyli naturalnie tego wszystkiego. E, tutaj możemy zrobić różne zawody. E, możemy wyznaczyć tory, kto najszybciej przejdzie, bo też są różne zawody.
Lub kto najdalej jeszcze.
E, słucham?
Lub kto najdalej. Najwięcej elementów, nie?
E, tak.
Trasy ustalone.
E, kto szybciej przejdzie dany, dany tor, e, My jako organizatorzy możemy wyznaczyć tor, jaki można przechodzić. I pan burmistrz oczywiście też może zasponsorować nagrodę wtedy.
No tak.
Witalność, ten tor wszystko nam da. Na pewno przez siedząc przed komputerem i przed smartfonem tego nie będziemy mieć, a aktywność fizyczna jest lekiem na wszystko.
Czego wy jesteście przykładem.
Możemy mieć. Tutaj mamy jeszcze różne inne małe chwyty. Na tym torze można przechodzić z lewej na prawą, z prawą na lewą. Przemek właśnie to prezentuje.
Ninja Park Koło to przykład, jak dzięki wspólnej inicjatywie, zaangażowaniu społeczności i wsparciu władz lokalnych można stworzyć miejsce, które inspiruje do ruchu, rozwija sprawność, integruje mieszkańców.
Oczywiście ten tor jest najtrudniejszy, kiedy jest mokry. Tak, teraz tam Przemek chwyta. Akurat mu tam woda wylatuje, bo deszcz dzisiaj padał.